Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Bartosz4, witam was w nowej minigrze, której jeszcze nie było na moim kanale, jaką jest Gravity na vertez.pl. Tak, bardzo się wszyscy cieszymy. I uwaga, czy przejdziemy pierwszy? Nie przejdziemy pierwszego. Ale to jest akurat, myślę, że w miarę proste, więc jakby to ten powiedzieć, może się uda, ale nie wiem, gdzie tu przejść trzeba. O, przechodzę, dobra. Jest dobrze. Gram to po raz drugi, nie mogę was oszukać. Gram to po raz drugi w moim życiu w ogóle. A! No nie, tam chyba gdzieś woda jest, nie wiem, nie ogarniam, nie ogarniam. Muszę ogarnąć, bo nie ogarniam. Na razie. Tak, gram to drugi raz w życiu i całkiem nieźle mi idzie. Nagrałem pierwszy odcineczek, no i szło tragicznie. Nie przeszedłem, przepraszam, nie przeszedłem ani jednego poziomu. Teraz się prawie udało, ale już mam na to myka. Myślę. Myślę, dobrze, 4 na 5. Jak na pierwszy raz to jestem z siebie dumny. I myślę, że... Aj, przepraszam, że nic nie mówię, ale jak widzicie, tutaj skupienie 100%. Czanki się nie naładowały i nie wiedziałem. Muszę zaraz zwiększyć render distance. I to nawet zrobię szybciutko teraz, bo to nie ma sensu. No, jedziemy dalej. Nice, 5-5. Jedziemy z tym. Dawaj, dawaj. Jesteś koksu, jesteś koksu. No i czwarte miejsce. Jak na pierwszy raz, moje ziomeczki, nie jest najgorzej. A my widzimy się już na kolejnej arence. O, jakie ładne blaski, no proszę. Dobrze, jak widzicie, jest odliczenie do kolejnej tutaj mapy, areny, raczej mapy. Bo to w sumie nie walczymy. No chociaż walczymy, ale przeciwko sobie, w sensie, że kto pierwszy, ten lepszy. Mapka widzę, że nie jest taka trudna, tylko trzeba ją dobrze rozpracować. Jedziemy, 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 jedziemy. No i pięknie. Gdzie tu jest ten? O, dobrze jest. O, ja takich nie lubię, takich nienawidzę, one są najcięższe, ale ten akurat był prosty, jak widzimy. Dobrze, jedziemy dalej. Jedziemy, ziomeczki, dalej. No i nie wiem, gdzie spadnę, no. A i tak już zwiększyłem mocno rendera. O, wyrenderowała się mapa. To mi się bardzo podoba. A, prawie. Dawaj, dawajcie, dawajcie. Shit. No nie! A, sorry. To ten pisk, pisk, krzyk, nie wiem. Jedziemy, jedziemy. Eś, to nie, zmienił mnie blok taki. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. No nie, już mnie dogadają.
Pięknie. Mogę mieć drugie miejsce ciągle. Tak jest, drugie miejsce, jak widzicie, proszę Państwa. Gram tutaj nieoficjalnie trzeci raz, a oficjalnie drugi raz, dlatego mamy drugie miejsce i się bardzo cieszę, no ponieważ to jest ciężkie, ciężkie, ciężkie. Tak, no a akurat teraz się nam mapki trafiły łatwe, jest jedna, której kompletnie nie umiem, no i większość graczy też jej nie umie. No ale co, widzimy się już chyba na kolejnej arence, bo tutaj zanim takie niestety nubki, no przepraszam was ludzie, przejdą, to potrwa długo, dlatego widzimy się za sekundę. 10, 9, 8, dobra, nie chcę się tego liczyć. Jak widzicie, już startujemy prawie, że. O, ale ludzi, musimy sobie, ładam sobie ukryć graczy. A co? Mogę, mogę. Zabronisz mi, nie zabronisz mi. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Mam takie shadery, że takich bloków teraz nie widać. Co jest trochę złe. No nie, no. Ale ludzie tutaj cisną. Muszą być te mapki łatwe. No, faktycznie są takie w miarę łatwe. No to teraz to nie będzie teraz moja ta mapa. Znaczy nie będzie moja runda. Fu, dopiero, że nie będzie. Dobra. Dajemy, dajemy. No nie. On się tutaj zablokował. Uhuhuhu. Nie, ale to już ten rozpracowane jest. Mhm. Widać jak rozpracowane. No, nie, to teraz to był już ten chamstwo, naprawdę. Dobra. No nie, no nie, no nie, nie mogę, nie mogę. Czy jestem tutaj ostatni? Nie, nie jestem tutaj ostatni. Chyba. Oh shit. A ręka się tu kończy, za chwilę przegramy. No nie! Dobra, patrzcie teraz. No właśnie, nie można tam za bardzo ten.
Dobra, mamy to. Co jest? Czemu nie można sprintować? A to jest proste. A to się nie dziwię, czemu ludzie już tak poprzechodzili szybko. No szybko idź. Jeszcze trzeciego miejsca nie ma? Czyżby to miejsce czekało na mnie? O, już nie, bo już gościu wszedł do piątego, to raczej już będzie. Ej, co ja dlaczego prostego tak nie umiem? Gdzie to było, że tak tutaj przeszedłem szybko? No co jest? No nie! Sorry, że tak drze, ale no, irytuje mnie to. Bardzo! Przecież to jest najprostsza rzecz. A dla kogo? To dla kogo? Na pewno sobie też tak widzowie pomyśleliście. Ech, nie lubię tego, nie lubię. Będzie, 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 musi. No nie. Ale dobra, mam już wizję? Nie ma trzeciego miejsca. Dobra. No wszyscy mają etap 5-5, chyba tylko nie ja ma, tylko nie ja. Ale dobra, spokojnie. Mamy jeszcze dużo czasu na... Mamy 2 minuty 40 sekund. No, prawie, prawie. Siedzi. 5-5. Nie ma trzeciego miejsca, a już tyle osób w 5-5, to taki ciężki jest ten 5-5. Za pierwszym razem. Ej, goście z trzeciego dogonili mnie do piątego, tak? A ja byłem cały czas w czwartym. O ja, a jak wszedłem do piątego, to za pierwszym razem to zrobiłem. Ja, niemożliwe. No, no, jak widzicie, możliwe. Dlatego, co jest grane? Co się stało? Nic nie. Dobra, no. No to fajnie było. Dlatego to ziomeczki. Myślę, że to już będzie koniec, bo no... Gravity jest krótkie, zagraliśmy sobie trzy arenki. Znaczy, gdybym tej nie zlamił, to ten, to gdybym tej arenki nie zlamił, to byśmy mogli zagrać kolejną, ale oczywiście musiałem zlamić. No, dlatego widzimy się nie wiem kiedy, ale mam nadzieję, że za niedługo, bo nabrałem znowu weny do nagrywania, więc odcinki będą często. Komentujcie, subskrybujcie, oceniacie, dawajcie tam łapki w górę, bo mało ostatnio ich, łapka, łapka, łapka w górę. No. Trzymajcie się, narka, narka, narka.